Dotacja polsko-niemieckiej współpracy młodzieży umożliwia pokrycie podstawowych kosztów polsko-niemieckiego spotkania młodzieży. Często brakuje tylko niewielkiej kwoty, aby pokryć całość kosztów projektu i tym samym móc zrezygnować lub znacznie obniżyć opłatę za uczestnictwo, aby umożliwić każdemu udział w wymianie. Na szczęście są jeszcze inne źródła finansowania, które mogą Ci pomóc zrealizować Twoją wymianę. Możesz je uzyskać z fundacji. Warto poszukać instytucji, która będzie mniej znana, ale która za to zajmuje się statutowo tematem Waszego projektu lub działa w Waszym mieście oraz regionie. Od osób prywatnych, firm i przedsiębiorstw, na przykład w formie wsparcia materialnego, z jednostek administracji publicznej, na przykład poprzez programy unijne czy z budżetu państwa. Niezależnie od tego, do kogo się zwrócisz, pamiętaj o podkreśleniu długotrwałych pozytywnych efektów udziału w polsko-niemieckim spotkaniu młodzieży. Opowiadaj historię. Marta po udziale w spotkaniu młodzieży w Niemczech bez problemu zdała egzamin z języka niemieckiego, a Fabian odważył się odbyć praktyki za granicą. Zadaj sobie pytanie, jakie kompetencje, efekty i osobiste historie zainteresują danego adresata waszej prośby o wsparcie. Szukając wsparcia, rozejrzyj się w swoim regionie i bezpośrednim otoczeniu. Pamiętaj, że wsparcie można uzyskać nie tylko w formie pieniężnej. To mogą być bilety komunikacji miejskiej, autokar, sala na warsztaty, wejściówki do muzeum, czy też poświęcony czas, na przykład na oprowadzenie młodzieży po zakładzie pracy. Prawdopodobnie nie zdobędziesz dofinansowania z dnia na dzień. Pamiętaj jednak, że cierpliwość, strategia i determinacja są kluczem do sukcesu. Więcej wskazówek na temat pozyskiwania środków zewnętrznych znajdziesz na stronie w w w kropka p n w m kropka org.